Witajcie, w tym odcinku sprawdzimy, jak smakują te oto drinki zamknięte w puszkach. Gdy tworzyłem ten zestaw, moja barmańska intuicja podpowiadała mi, że Arek, ale wiesz, że to nie będzie dobre.
Kotlet z psa trzeciej kategorii.
Jeśli jesteście ciekawi, jak naprawdę smakują te drinki i czy faktycznie lepiej po nie nie sięgać, to zapraszam do oglądania tego odcinka. A do wspólnej degustacji ponownie zaprosiłem Krystiana, który również jest barmanem.
Cześć wszystkim.
I cóż, nie przedłużamy i zaczynamy. Krystian, od czego? Co proponujesz?
Wiesz co, zacząłbym od mojito, nie?
Mojito.
Dawaj.
Czyli jak spadać to z wysokiego konia przez duże M.
Tak jest.
Dobra, Krystian, polewaj.
Dobra.
Zaczynamy od...
Impress. To jest ta marka, co robi też w szklanych takich butelkach kamikadze drinki.
To jest właśnie to.
To jest to, tak?
Słuchajcie, ten odcinek, jeżeli widzieliście, zapewne widzieliście miniaturkę, no wybraliśmy takie drinki, których może nie będzie można polecać, ale wiem, że są najprawdopodobniej jeszcze słabsze i to są właśnie te impresy w butelkach, ale tak nisko już nie chciałem zjeżdżać.
Okej. Upaść.
<laughs>
<laughs> Upaść. I robimy ten filmik na wesoło, żeby tutaj pokazać, czy to jest faktycznie dobre, chyba że będzie jakieś turbo zaskoczenie nas to
No właśnie, na to liczymy, jak w ostatnim odcinku również, nie?
zaskoczy i nagle będzie tutaj, że jest to naprawdę dobre.
Skocz nas zaskacze. No.
Myślisz, że złota locha, tak zwana, popularna?
Znaczy tu się nie spodziewam, bo akurat Złotą Lochę w jednym z poprzednich testów whisky z kolą, tylko wersję z limonką sprawdzałem i akurat wypadła najsłabiej w zestawie. To co?
Lecimy.
Próbujemy. Czego mam?
Tutaj mamy jakby to dziurkę, gdyby nam nie smakowało do wyplucia, więc ten.
No. Czego mamy się spodziewać, Krystianie?
Szczerze oczekuję najniższych lotów, niedobrego smaku, dużo smaków alkoholowych, dużo smaków chemicznych, syropowych, słabego alkoholu i liczę, że się nie zawiodę.
Że nie wyczujesz rumu. Że nie wyczujemy rumu.
Tak. I że się zawiodę.
Ale mamy nadzieję, że gdzieś się zdziwimy na pozytywnie, ale nastawienie mamy, że będzie negatywnie.
Liczę na to. Dobra. Zdrówko.
Ale mięta, mocno mięta.
Czuć mięta. No, czuć miętę.
W szoku jestem. Wiesz co, w tym naszym poprzednim odcinku sprawdzaliśmy, tam było jakieś mojito, tak? I tam nie?
Nie było mojito.
A nie, to jak ja sam robiłem z rumami, nie mogłem doszukać się mięty, a tutaj słuchajcie, w aromacie, zaraz zobaczymy jak smaku, ale aromat, ale naprawdę mięta.
Ty sprawdzałeś, tak. Delikatnie limonka się wybija.
Bardzo źle nie jest.
Powiem ci.
Ale...
<laughs> Miało być co, bo i co? I jest okej.
I co?
Znaczy, czy okej? Czego to brakuje? Alkoholu. Ile to ma w ogóle procent?
Tak.
Sprawdźmy sobie. 4,4, o matko.
A, czyli wyczuwamy poza alkoholem to, co ma być w mojito. Jest syrop cukrowy, jest mięta, jest limonka.
Tak.
Tylko że nie ma rumu.
Nie ma rumu.
Nie ma rumu.
Może to ma być? Może tu jest nie napisane, że mojito bez rumu. Bo to jest tylko smak mojito. A widzisz tutaj, sprawdźmy.
Aha, tam jest napisane, ten, jaki tam jest alkohol.
Nie ma napisanego alkoholu, jest napisane tylko, że jest napój alkoholowy o smaku mojito.
Ale wiecie co? Jest bardzo pijalne.
No właśnie też jestem zaskoczony, że jest to dobre.
Zachęca do następnego łyku. <laughs> Zdziwiliśmy się.
Naprawdę wygląda to fajnie.
Zachęca, nie? Żeby się znowu napić. No tam nie czuć alkoholu, ale to jest fajna lemoniada o naprawdę smaku mojito.
Jest bardzo smaczne.
I tutaj trochę nam się nie skleja z tytułem odcinka.
Tak, no kurde, miało być słabo, a jest znośnie.
No.
Po prostu jest znośnie. Wiem, że tu będziemy hejtować, że niedobre, mało alkoholu.
Tak się nastawiliśmy.
No i co?
No.
I jest to zjadliwe, takie 5 na 10 bym powiedział. Co o mojito? No mojito to jest chyba taki drink najbardziej znienawidzony przez barmanów.
No.
Pamiętasz kiedyś jeszcze...
Ja teraz nie mam mięty na barze, mam spokój.
Nie masz mojito na położe?
Nie.
O matko, tak to robisz mojito.
No nie robię.
Nie robisz mojito?
<laughs> Nie robię.
Jak przychodzą panie i mówią mojito na mojej świni, to co robisz?
Nie, no teraz już mojito nie rządzi, teraz rządzi Aperol. Proszę pana.
Aperol spritz, ale mamy tutaj aperolka.
No właśnie, ale zaraz właśnie będziemy sprawdzać. O, to może co?
Jedziemy z aperolkiem. Czy jakąś ciekawostkę wrzucimy na temat mojito?
No. Słuchaj, jak jest mojito, to musi być Sex on the Beach.
No to lecimy wakacyjnie w takim razie. Czyli co?
Co? Dobra, wziąłem.
Dawaj.
Sex on the Beach. Słuchajcie, Sex on the Beach jest tak, że jak przychodzi pani do baru niezdecydowana, nie za bardzo wie, <laughs> czego chce, a nie powie słowo gorzkie, czyli chce słodko, kwaśno i przyjemnie i dużo,
I kolorowe można też zrobić.
to się po prostu jej robi Sex on the Beach.
Tak jest.
Taki pewniak. Koloru Sex on the Beach. No,
Patrz, gazowane.
Sex on the Beach to jest jeden z tych drinków, który może się zdarzyć tak, że co bar to troszeczkę inny przepis. Jak ty robisz Sex on the Beach?
Ja jak robię Sex on the Beach, dla mnie klasycznym, takim, znaczy klasycznym, przepisem, który najczęściej używam do robienia Sex on the Beach, to jest wódka, likier brzoskwiniowy, najlepiej gdyby to był Archers, sok z pomarańczy i żurawinka.
No ja dodaję jeszcze właśnie Malibu.
To jest jeszcze Malibu.
Malibu jeszcze daję.
Okej.
Czyli dokładnie tak jak ty, tylko że jeszcze z dodatkiem Malibu, czyli troszeczkę bardziej kokosowo. Czyli powinno być mętnie, niegazowane, powinno być pomarańczowo i ewentualnie jak na górę wlejemy sok żurawinowy, to taki coś a la sunrise.
No to tutaj już widać, że tutaj to nie ten kolor i jeszcze zgazowane.
Ale to w ogóle nie jest ten kolor, to nie ta barwa i jeszcze gazowany.
Chociaż powiem Ci, że jest jakiś Sex on the Beach wersja amerykańska, czy dodaje się tam właśnie Sprite'a.
O.
Widziałem taką właśnie wersję, że da się to zrobić.
Bo też są wersje, że nie dają likieru brzoskwiniowego, tylko likier bananowy na przykład, nie? Też takie widziałem w barach.
Tak też. Just Dance?
Tak, to jest Just Dance.
Czyli jak to wypijemy, to będziemy dęsić.
To jest Just Dance.
Jak dobijemy do 1000 tego filmiku, to Arek i ja będziemy tańczyć po drinkach.
Tak, na stole.
Tak jest. W wersji premium.
Przy 2000 ściągamy buty.
Co ściągamy? Buty. Dobrze.
Dobra.
To zdróweczko.
To po seksie.
O, brzoskwinka mocno wyczuwalna. I Sprite. Więc tutaj mam nadzieję, że się bardzo zawiodę i to będzie właśnie clou tego.
Ja jestem zawiedziony już maksymalnie jeden. Od razu.
Czerwona orężada. Czerwona orężada, ja tu w ogóle nie czuję drinka, nie czuję żadnych składników.
Tak jest. Jest, w końcu mamy za poprzedzieniem GOEWNO i smakuje tak jak mówisz, oranżada brzoskwiniowa Helena.
Zgadza się. <laughs> Jest. Słuchajcie, ten napój nie ma nic wspólnego z drinkiem o nazwie Sex on the Beach. Nic w ogóle. To nie tak, że faktycznie chcemy <laughs> znaleźć jakiś słaby, ale to jest bardzo słabe.
Smakuje jak oranżada brzoskwiniowa Helena. Była jakaś taka oranżada kiedyś, dawno, dawno temu, taka brzoskwiniowa.
No bo nie ta czerwona, tylko jakaś taka, jakby to jeszcze jakiegoś dodali innego syropu. Nie, jest słabe.
O matko.
Jak to chciałem pić chętnie kolejny łyk, to Just Dance jest strasznie słabe.
Jest tragedia. Nie, to odstawiam, bo to jest... Tym się tak zacukrzysz i nagazujesz, że po pewnej takiej puszce, jechając kamperem, opijając się o nasze fajne drogi dziurawe, będzie ci się to odbijało tygodniami i będziesz po tym żygać po tym jak...
Nie, jest serio, bardzo słabe. Bardzo słabe, tego nie kupujcie. Więc na razie co, nie sięgniemy po drugi, bo nie wiem, czy cała seria jest słaba.
Mam nadzieję. <laughs>
<laughs> To co?
Lecimy.
Whisky albo spritz.
Jedziemy ze szprycerem. Jak są wszystkie gazowane, to tu niech...
Jedziemy ze szpricerem. Słuchajcie, to oczywiście nie jest napisane, że Aperol Spritz, ale to jest styl południa, sięgnij po wyjątkowy smak. Jaki? Inspirowany włoską kulturą aperitivo.
Aperitivo. Włoska kultura aperitivo.
Czyli tu możemy się spodziewać po prostu jakiś aperolka.
Czyli dadzą aperolowe podobne coś, czy dadzą bardziej Campari? O Jezu, tu bardziej związane z Campari.
No idąc z duchem rynku, to mi się wydaje, że nie na gorzko, tylko na słodko, żeby bardziej aperolowo, ale co?
Ciężkie słowo. Bo to nie jest od Just Dance, nie?
Nie, to jest właśnie, nie pamiętam, w którym markecie kupiłem. Nie wiem, czy to jest marka własna. Nazywa się to Driners.
Spritz.
Ready to serve. Alkohol 4,6. 6. No ale kolor już...
Patrz jak ten.
Znaczy no, <laughs> ale przynajmniej przy Aperol Spritz by się zgadzało, nie?
<laughs> Jak Sex on the Beach. No.
No, kolor by się zgadzał.
Kolor jest super.
O, zapachniał z daleka.
Ładnie pachnie. No, pomarańczko.
Nawet mandarynka.
Mandarynka.
I skórka pomarańczowa.
Orężada. Tak? A nie czujesz orężady w proszku chamskiej? <laughs> Już teraz czujesz, jak powiedziałem, to jest taka sugestia, nie?
No teraz już jak, no, to może być sugestia, ale faktycznie to już
Jest. Chociaż takie nutka czegoś wytrawnego właśnie tej skórki pomarańczy może być.
i gorzkiego, no, co nie? Skórka pomarańczy jest.
I będzie smak czuć tego iglisto, jak było w poprzednim tym drinku, co był.
Właśnie, bo z czym oni to zmieszali? O, tu mam więcej światła. Gazowany napój alkoholowy na bazie spirytusu. O, i bardzo dobrze.
O.
4,8. O smaku gorzkiej pomarańczy, tak jak to poczuliśmy, pasteryzowany.
Nie czytaliśmy, zobaczcie, jakie mamy kubki smakowe i nos.
Te testy zawsze robimy na spontanie i nigdy tych drinków wcześniej nie pijemy. Sami jesteśmy ich ciekawi we wszystkich testach. Nie sprawdzamy wcześniej. Dla nas to jest po prostu całkowita nowość. Bo też jako barmani tak naprawdę nie pijemy drinków w puszkach, ale wiemy, że one mogą być fajną alternatywą na wyjazdach, na wycieczkach i chcemy Wam pokazać, które mogą przydać, no takie, po które warto sięgnąć.
Albo pod które nie warto sięgać i już mamy przykład, że Just Dance to do wylania do klopa, do dziury, bo to jest po prostu ohydność.
A po które... O, do dziury. Zaraz do dziury. To mam nadzieję, że tam, znaczy wydaje mi się, że dziura będzie za mała, bo będziemy tam musieli jeszcze coś włożyć.
Tak, dobra.
Dobra.
To zdróweczko.
Szpryc. Przynajmniej jest gorzko lekko.
Jest gorzko, jest cytrusowo. Pomarańczka. Nie czuć tego wina musującego, czy prosecco, co tam dali.
Ale co tam jest takie
Cierpkiego?
niecierpkiego, takiego rozmemlanego?
Rozmemlanego? Co masz tam rozmemlanego?
No, pierwsze moje skojarzenie taka rozmokła pomarańcza.
A ja chciałem powiedzieć zbyt dojrzała.
No właśnie, no, rozmokła taka...
Która leżała u babci i tam już od spodu już robiło się zielone.
O. No.
I babcia mówi, chodź zjedz, zjedz, bo dobre, bo trzeba zjeść, nie?
No, to jest właśnie to.
Ale jest to zjadliwe. Jak można to powiedzieć o szpryc.
Ale...
A jakbyś to wrzucił do właśnie kopy, lód, pomarańczko i to byś zalał, to byś powiedział, że jest to dobre, czy nie w tym momencie?
No tak, tylko że tutaj, tylko że... Nie, bo coś mi bardzo nie smakuje w tym drinku. A ten test dotyczy tych drinków RTD, pitych nawet nie ze szklanki, tylko tak naprawdę bezpośrednio na przykład z puszki gdzieś na urlopie, gdzie nie mam warunków do robienia sobie drinków i mam ochotę na coś gotowego i wygodnego, czyli coś, co możemy na przykład wyciągnąć z plecaka i napić się z puszki, czyli bez żadnych dodatków, a bez żadnych dodatków no na pewno jest lepiej niż ten Just Dance, seks bez seksu, ale
Nie czujesz po drugim łyku, że robi się coraz gorsze w smaku?
tak, i właśnie to miałem powiedzieć, że jest coraz gorsze i dwa punkty. Nie będziemy robić na koniec podsumowania, nie tylko od razu w trakcie mówimy, że bo tu, że uważam, że właśnie okazuje się, że dziura jest za mała.
Nie, od razu co to. Mamy tutaj mniejsze dziurki.
No, ale tutaj ten,
A patrz, do czego wcześniej miałeś te dziurki tutaj w tym styliku?
no, tak coś tam wiesz, bo to taka szpula jest, nie?
A, okej.
Dobrze, ale to nie. Ja daję mu 2 na 10, bo jest słabo.
Jest słabe. Wypiłbym, ale nie czułbym, że coś wypiłem.
A mnie nie zachęca w ogóle. Ten jakiś jeden posmak, tak jak mówisz, im więcej,
To czuć, że
a może po prostu słabe, słabe wino. Co?
w tym Bellini, co piliśmy ostatnio, to tam było czuć, kurde, Dorato i Gristoje, a tutaj nie czuć tego. A tam oceniłeś to Bellini chyba na czwóreczkę.
Nie. Nie, no i to jest tak, że myślę, że jeżeli sięgacie po taki drink spritz i skojarzycie go z Aperol Spritz, to się zawiedziecie. On w aromacie Bo w aromacie jest tak fajnie pomarańczowo. Na początku poczułem gorzko, już tego nie czuję, ale później jest tylko gorzej.
No i nie czuję tego alkoholu, powiem ci szczerze.
Później jest tylko gorzej. A w tym odcinku to w ogóle co, wybieramy najlepszy czy najgorszy? Bo to chyba odwróconą skalę robimy.
Najgorszy, najgorszy, najgorszy.
Najgorszy, nie?
No.
No to wygrywa, na razie mamy zwycięzcę. Bo to robimy odwrócona akcja.
Ja liczę, że złoto lata mnie.
Odwrócona akcja.
Ja, dobra, nie będę nic przypuszczać. Dobra, to co otwieramy teraz gin z tonikiem od Just Dance, czyli ci sami producenci od...
Tak, dobra, a lochę zostawimy sobie na końcu.
Tak jest.
Proszę bardzo. Oj.
Gin z tonikiem, tak? Tutaj.
Gin tonic.
Mix and Emotion. Dobra. O Jezus.
Widzisz coś? O, to jest w 5 językach.
O, bo...
To jest chyba taka seria tworzona, podejrzewam, do... Nie wiem, można w filmach mówić nazwy marketów? Nie wiem, no kupiłem w Kauflandzie.
Możesz, no tak, no powiedz. Żeby unikali tego, żeby nie kupili przy
To jest sieć chyba z Kauflandu i podejrzewam, że ona jest tworzona dla tej sieci w całej Europie, bo tam jest i po grecku, po ukraińsku i we wszystkich chyba możliwych.
Ale gówno, dobrze przepraszam. Wiesz, co to jest napisane?
Co?
Że gin tonic, ale tam nie ma nic z gina, tylko jest spirytus
Bo ty mnie stresujesz.
Ratyfikowany.
ratyfikowany i żeby był aromat tego, to jest po prostu dodana chinina. No proszę. Czyli ta wytrawność będzie z chininy, a nie z ginu.
No.
Czyli nie będzie żadnych jałowcowych, cytrusowych zapachów.
No. Czy chinina to jest dodana po to, żeby budowało tonik, nawet, a nie gin?
Albo... O, ale wali jałowcem, ja pierdzielę.
<laughs> A nie, ale wiesz co, wiesz co pierwsze poczułem? Ale zakład stolarski.
Farbę?
Nie, deskę ściętą.
No nie, no no nie mów, to faktycznie jakbym dechę.
Serio.
Takie stare drewno pomalowane.
Naprawdę, no jak poczułem, że wiecie, barmani w ogóle przy smakowaniu drinków to można się tego nauczyć, drinków, alkoholi przede wszystkim, whisky i tak dalej, że przeróżne aromaty można wyczuć, ale naprawdę jak podniosłem, to poczułem stolarnia.
Bejca.
Stolarnia. Dobra.
Ej, ohydnie pachnie.
Próbujemy. Może będzie zwycięzca.
No dobra. I czuć tą stolarnię w pysku. Nie, tego się nie da wypić.
Jest lepszy od seksu.
Jest lepszy?
W sensie w skali. W naszej odwróconej skali.
Nie ma opcji w ogóle.
Wygrywa z seksem. O najgorszy.
Ona tak, to słuchajcie, jak tutaj Arek mówił, że tutaj czuć stolarnię, bejce i tak dalej, to nie coś, że czuć ją w zapachu, to jeszcze czuć ją na języku i w pewnej buzi.
No bo pierwszy raz w życiu mam takie skojarzenie z alkoholem, z drinkiem, bo to nie jest tak, że sobie to wymyśliłem i chciałem to powiedzieć. I jestem zdziwiony, że coś takiego faktycznie można wyczuć w drinku. Czyli to najprawdopodobniej jest najgorsza seria gotowych drinków w puszkach na rynku.
No wiesz, i
Teraz wychodzi.
tak myślałem, że to będzie.
Nasi zwycięzcy.
A wiesz, kto to produkuje?
Oni nasi sąsiedzi. Chociaż oni alkohol robią dobry.
Nie potrafię nawet ten... Mina jest naturalna, nie da się tego pić.
No ale to jest, nie no, słuchajcie, czuć drewno pomalowane słabą farbą albo słabym, nie bejcą, jak się jeszcze mówi na ten podkład drewniany, taki lakierowany. No i ta bejca ma imitować tonik.
Jest źle. Jest źle, bo wiecie co, wygrywał Sex on the Beach, bo w nim nie było nic czuć tylko czerwoną orężadę o smaku brzoskwiniowym.
Oh.
I tym wygrywał, że... Ale nie był niesmaczny. A to jest po prostu niesmaczne.
I ja już wiem, że ja przez cały dzień i przez całą noc będę czuł smak tego czegoś w buzi. To jest no właśnie, złota locha, tak zwana.
Dobra. I co? Na koniec złota locha. Złota locha. Złota locha. Przydaje się... Chociaż ja jej nigdy nie piłem tej whisky.
Nie wiesz nigdy tej whisky? O, to panie. Trzyletnia z dodatkiem karmelu. Nie, bo to szkocka, to oni mogą karmelizować, nie? Mogą.
Tak, oczywiście.
Bo bourbon nie może być. Ten? Dobra, kurwa. Powiem ci tak. Mam w rodzinie osobę, która bardzo piła Golden Lochy. Jak potem wytłumaczyłem tej osobie, jaka jest różnica między Golden Lochem a lepszymi whisky i jak ona jest produkowana i jak ona pachnie, smakuje, i zrobiłem blind testa, no to się okazało, że nikt nie wybrał Golden Locha, tylko wybrali inne po prostu smaki, inne ten, no bo Golden Loch jest bardzo specyficzną, ja osobiście nie lubię.
No ale ona chyba kosztuje ile? Niecałe 4 dychy, tak?
No 0,7, no to, o jest.
Tańsze od wódki chyba jest.
Dobra, próbujmy to. Zapach coli?
Przecież to się nie da jeść.
<laughs> Nie powiem, co wyczułem. No nie lubię tego.
To faktycznie ja przez to, że nie piłem to.
To już wolę wypić za karę ten gin, naprawdę.
Wiesz co, zaraz tylko przejdziemy. Golden Loch w moim chyba pierwszym takim teście z puszkami był najgorszy. To był test whisky z kolą, ale tam była wersja limonkowa.
No.
To wam powiem, że tamta limonka przykryła. Było najgorsze, bo tu jest po prostu czarny cukier.
Zakryła? No, bądźmy poważni tutaj. No.
Ale co, pijesz dalej?
Kurwa, wypisz to co ten. Tak, wypiję z tego, przecież nie będę z...
No bo jak teraz? No właśnie.
No właśnie, kulturka.
To jest straszne.
Nie powinniście tego produkować.
Przede wszystkim to w ogóle nie czuć, że to jest alkohol. To po pierwsze, bo tu się pije po prostu, to jest 4,5% jest napisane, że jest alkoholu, moc.
Sama kola.
Tu się ma wrażenie, że pijecie napój typu cola bardzo, bardzo, bardzo kiepskiej jakości, po prostu czarny cukier.
No.
I nie wiem, co jest gorsze.
Powiedz mi, co jest gorsze według Ciebie. Bo chyba są tak niewielkie różnice, że chyba musimy się pokusić o... To jest tak, test w naszej odwróconej skali przegrywa mojito, bo się okazało, że jest dobre.
Bo jest dobre.
I serio, mojito z Impressa, gdzie ja byłem przekonany, że to będzie najgorzej.
Jest spoko.
I okazało się, że naprawdę na piątkę, nie? W skali 10.
Kurczę, też myślę, że będzie najgorszy, bo najprościej go skopać składnikami.
No, w skali 10. W skali 10. Daleko, daleko za nim i już zaczyna walczyć o zwycięstwo w teście na najgorsze.
Tak.
Jest ten Aperol. I teraz mamy zagwozdkę. Teraz mamy zagwozdkę, czyli bardzo, bardzo niedobry gin z tonikiem.
O Jezu. Nie nazwałbym tego gina z tonikiem.
No ale według tego, co oni napisali, bardzo, bardzo niedobra whisky z kolą i Sex on the Beach, który w ogóle nie ma nic wspólnego z tym drinkiem.
Tak jest.
Więc w naszej odwróconej skali ja osobiście, nie no to jest... Szkoda, że te trzy drinki, które dajemy na podium, są z całkiem różnych kategorii koktajlowych.
Powiem ci tak, ja bym dał Golden Locha, bo to jest whisky, whisky powinna być wyrazista w coli. Smak dzieciństwa, oranżada Helena brzoskwiniowa, jak najbardziej na plus, wspomnienia lata 90. się przypominają.
To jest jeszcze taki plusik tego jest, nie?
Takie proszkowe, więc to można sobie podkoloryzować gin z tonikiem. Czuć bejce, stolarstwo, ładna historia opakowana, jak to się mówi, gówno opakowane w złoto. Do przeżycia, no ale ten Golden Loch, no oczekujmy o whisky z kolą, żeby to była whisky z kolą, a nie cukier zabarwiony w cukrze na czarnej lemoniadzie i to wygląda po prostu tragicznie. Ja wiedziałem, że Golden Loch będzie najsłabszy. To już powiem Ci, że ja już bardziej wolę panią Małgorzatę chyba z konkurencyjnej sieciówce sklepowej i myślę, że ona jest bardziej zjadliwa, bo ona jeszcze wypuszcza limitowane edycje, że są 8-letnie.
A, Queen Margot, tak? Czy coś takiego? Jak to, co to jest?
No nie chciałem mówić tego głośno.
To?
<laughs> Nie chciałem tego mówić.
Tak to się nazywa?
Tak.
Bo to kojarzę tylko jak przez mgłę, bo nie kojarzę takich alkoholi. Ale ja, bo widzę, że ciebie wkurzyła Golden Locha.
No tak, no.
Ja to widzę po tobie, że ty jesteś wkurzony i w imię zasad dałbyś jej pierwsze miejsce jako najgorszy.
To jest. Tak, tak.
Tak? Ja jednak za to, że tak bardzo mi nie smakuje, pierwsze miejsce jako najgorszy daję Gin Tonicu i zaraz za nim jest Golden Locha. Równiutko zaraz za nim. Więc
Tak, gin z tonikiem mówi, że ten. No kurde, ta bejca.
wiesz, bo Golden Locha jeszcze dla sprawdzenia, a tego to już nawet nie chce mi się sprawdzać.
Kuba, ale powiem Ci, że przepukałem sobie złotą lochą kolej, ale cały czas czuję ten gin z tonic, więc myślę, że kurde, ten jednak gin z tonikiem na pierwszym miejscu, bo cały czas mam go w buzi, no.
Stolarnia. Czy słuchajcie, tak jak obiecaliśmy na początku tego filmu, robiąc ten zestaw, z premedytacją wybierałem puszki, które według mnie z takiego barmańskiego doświadczenia i z takiej intuicji byłem przekonany, że będą najgorsze z dostępnych na rynku.
Tak nie powinno być.
Zaskoczył nas Tylko mojito, które nie pasuje do tego zestawu. I naprawdę szczerze, jeżeli chcecie wybrać drinki w marketach, to tej trójki równo w środku w ogóle się tego nie dotykajcie.
Omijajcie szerokim łukiem.
Ale jeżeli weszliście po to, żeby kupić gotowego drinka w puszce, bo taki potrzebujecie, to po te trzy nie sięgajcie, a po te dwa to już, no tak naprawdę po te trzy, no chyba że chcecie czerwoną oranżadę, ale nie sugerujcie się nazwą Sex on the Beach, bo to w ogóle nie ma nic wspólnego z tym drinkiem.
W żadnym wypadku. Tylko że
Ale te dwa ex aequo wygrały i one są niepijalne. Aha, i tradycyjnie znowu zasłonię na chwilę Krystiana, aby zaproponować Wam poprzednie filmiki, więc jeżeli chcecie zobaczyć nasz ostatni wspólny test, to był test drinków RTD nawiązujących do klasycznych koktajli, to zerknijcie sobie na tą planszę, a jeżeli chcecie zobaczyć filmy z odwiedzin w sklepach, które sprzedają dobre, tradycyjne, bardzo fajne alkohole, dużo, dużo lepsze od takich puszkowanych, to sobie możecie zajrzeć do tej playlist. Żegnamy się z Wami i co, czekamy na co? Na pytania, co jeszcze chcielibyście obejrzeć.
możecie nawet powiedzieć, wypijcie najgorsze whisky w najtańszych dyskontach, na przykład w każdej sieciówce na przykład, no to zdegustujemy, nie ma z tym problemu.
No. A lub chętnie najlepsze.
O matko, nie wypłacimy się.
No. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Trzymajcie się, cześć.